Dzień dobry, nazywam się Magdalena Stępska, znajdujemy się w Centrum Poradnictwa Państwowej Inspekcji Pracy. Ze mną jest Katarzyna Popiołek, która na co dzień udziela Państwu porad prawnych z zakresu prawa pracy. Dzisiaj porozmawiamy o trybach rozwiązywania umów o pracę. Jakie są tryby rozwiązywania umów o pracę?
Umowa o pracę rozwiązuje się na jeden z czterech sposobów, to znaczy na mocy porozumienia stron, przez oświadczenie jednej ze stron z zachowaniem okresu wypowiedzenia, przez oświadczenie jednej ze stron bez zachowania okresu wypowiedzenia, to jest tak zwane rozwiązanie w trybie natychmiastowym bądź dyscyplinarnym, lub z upływem czasu, do kiedy umowa była zawarta.
Na czym polega wypowiedzenie umowy o pracę?
Wypowiedzenie umowy o pracę jest to jednostronne oświadczenie woli. Oświadczenie woli zostaje skutecznie złożone drugiej stronie w momencie, kiedy dochodzi do niej w taki sposób, że może zapoznać się z jego treścią. Natomiast ogólny skutek w postaci rozwiązania umowy o pracę w przypadku wypowiedzenia nastąpi dopiero po upływie okresu wypowiedzenia, który jest konkretnie wskazany w kodeksie pracy i jest zależny od stażu pracy pracownika w danym zakładzie pracy.
A na czym polega rozwiązanie umowy o pracę na mocy porozumienia stron?
Porozumienie stron w przeciwieństwie do wypowiedzenia jest już dwustronną czynnością prawną. Oznacza to tyle, że żeby doszło do skutecznego rozwiązania umowy o pracę na mocy porozumienia, konieczna jest akceptacja obu stron stosunku pracy. Czyli na przykład jeżeli pracownik złoży pracodawcy propozycję rozwiązania umowy w tym trybie, to nie jest to jeszcze wystarczające do uznania, że umowa skutecznie się rozwiąże.
A na czym polega rozwiązanie umowy o pracę bez wypowiedzenia?
Podobnie jak w przypadku wypowiedzenia umowy o pracę, rozwiązanie bez zachowania okresu wypowiedzenia jest jednostronnym oświadczeniem woli, czyli też zostaje złożone w momencie, kiedy druga strona może zapoznać się z jego treścią. Przykładowo, jeżeli pracodawca wysyła pracownikowi pismo, w którym rozwiązuje z nim umowę w trybie natychmiastowym, to skutek nastąpi nie w momencie wysłania tego pisma pocztą, tylko w momencie odbioru tego pisma przez pracownika. Warto też zaakcentować w tym miejscu, że zarówno wypowiedzenie, jak i rozwiązanie w trybie natychmiastowym dla swojej skuteczności nie potrzebują akceptacji drugiej strony stosunku pracy.
Co w przypadku tak zwanego wadliwego rozwiązania umowy o pracę?
Wadliwe rozwiązanie umowy o pracę to takie, które narusza przepisy kodeksu pracy bądź jest rozwiązaniem nieuzasadnionym. Przykładowo, wadliwe rozwiązanie umowy o pracę to takie, którym pracodawca bądź pracownik złoży oświadczenie bez zachowania formy pisemnej, takie, które na przykład pomija konsultacje ze związkami zawodowymi, jeżeli jest to konieczne, bądź takie rozwiązanie, w którym nie podajemy przyczyny, gdy przepisy tego wymagają. Bezprawnym rozwiązaniem umowy o pracę jest również takie, w którym pracownik bądź pracodawca podaje przyczynę, która jest na przykład fikcyjna albo jest przyczyną niewystarczającą bądź nieuzasadnioną lub na przykład zbyt mało konkretną. Natomiast trzeba też podkreślić, że nawet wadliwe rozwiązanie umowy o pracę w świetle przepisów prawa jest rozwiązaniem skutecznym.
Czy stronom stosunku pracy przysługują jakieś roszczenia z tytułu naruszenia zasad rozwiązywania umów o pracę?
Tak, zarówno pracownik, jak i pracodawca mają prawo nie zgodzić się z oświadczeniem drugiej strony i złożyć sprawę w sądzie. Z tym zastrzeżeniem, że pracownik ma prawo w ciągu 21 dni od momentu otrzymania pisma wypowiadającego umowę bądź rozwiązującego umowę w trybie natychmiastowym wnieść pozew do sądu pracy. Natomiast pracodawca może w tym samym terminie też wnieść pozew do sądu pracy, ale tylko i wyłącznie od rozwiązania umowy o pracę bez zachowania okresu wypowiedzenia. Trzeba też podkreślić, że w przypadku porozumienia stron takiego uprawnienia strony stosunku pracy nie mają. Jedyną możliwością, żeby wycofać się jednostronnie ze złożonego oświadczenia, jest ewentualnie powoływanie się na tak zwane wady oświadczenia woli, czyli na przykład działanie pod wpływem błędu drugiej strony bądź podstępu. Natomiast te kwestie są już szczegółowo uregulowane w kodeksie cywilnym.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim i Państwa gościem była Katarzyna Popiołek, a na te i inne pytania znajdziecie Państwo odpowiedzi na naszej stronie internetowej. Serdecznie zapraszamy.